Przejść gardy e, i polega na wejściu. Ja powiedziałam, że jakby postawienie nogi tutaj to jest błąd, ale mi chodzi o postawienie nogi bez akcji. Okay? Czyli sobie po prostu tutaj wejście. Generalnie w ześlizgu celem jest to, żeby moje kolano ominęło jej nogę tutaj, czyli tak, czyli żeby y, moje kolano ominęło nogę, żeby zbudować solidną ramę, łokieć, kolano, o której Wam mówiłam, to jest w ogóle, jak obserwujecie walki Lepriego, to jest coś, co też Radek Kurek mi kazał robić, czyli oglądać walki Lepriego i walczyć jak Lepri. Taki, taki był w pewnym momencie cel. Ja sobie to trenowałam tak, że przez pół roku ćwiczyłam praktycznie jeden chwyt w walce. Czyli miałam zebrane tutaj kimono i miałam mieć to połączone. I to było wszystko, co robiłam. Szukałam sobie tutaj jakiegoś rodzaju przejść i to faktycznie sprawiło, że moja rama w tym momencie, kiedy wchodzę do, do ześlizgów, jest naprawdę mocna. Standardowy ześlizg to musisz mi troszeczkę, e, troszeczkę zaoporować. Standardowy ześlizg wygląda tak, że sobie przechodzę, przechodzę sobie tutaj do pozycji i teraz jest w zależności od tego tak naprawdę, jak preferujecie, tak? Niektórzy sobie łapią chwyt z tej strony, ja najbardziej lubię łapać chwyt pod pachę. Przechodzimy sobie biodrem przez biodra przeciwniczki. Jeżeli czuję, że jej mięśnie nóg, e, przywodziciele się zaczynają naprężać, to znaczy, że już prawie jestem w przejściu, ok? Ja sobie też lubię tutaj by tak trochę to powiercić. Zobaczcie, to jest to rozciągnięcie. Tutaj większość ludzi nie jest tak bardzo dobrze rozciągniętych. W momencie, w którym tutaj zaczynam dawać presję, czyli moje ciało zaczyna odchylać, odchylać jej biodra, e, zwiększa się szansa na to, że, że przejdę. I teraz możemy sobie wyłapywać rękę pod triceps. I taki detal, który zawsze mi ułatwia pracę, to jest praca głową. Bardzo często ludzie przechodząc gardę gdzieś tam mają tą głowę, nie wiem, w różnych miejscach. I najlepszą robotę zrobicie wtedy, kiedy wasza głowa będzie odwracać głowę przeciwniczki, albo oczywiście też tutaj, tak? Tą presją w tym miejscu. Myślę, że w sumie najczęściej przychodzę tak, że właśnie sobie łapię tą rękę pod głowę. I taki jeden detal, który, który zawsze robię przechodząc, który też nie zawsze widzę, że, że ludzie robią, to jest odwracanie, jakby odpychanie w momencie, w którym już jestem po przejściu, odpycham swoim piszczelem jej biodra do tyłu. Okay? Czyli, że to, co chcemy zrobić, chcemy i jakby to działa z różnych pozycji, tak? Może być z, z motyla, może być z, z półgardy. Próbuję złapać sobie na razie tak, no powiedzmy, że, że na wyczucie, dobra? Na wyczucie, czyli nie bronimy się jakoś mocno, ale trochę to kolano gdzieś tam nam, nam przeszkadza. Łapiemy sobie e, ramę, tak? To ma być coś, przez co nikt się nie może u Was e, przebić. Łokieć z, z kolanem, łokieć z biodrem, kiedy się wychylam do przodu. I sobie zsuwam, zobaczcie, nawet, nawet bez chwytów, tak? Nawet nie muszę mieć tutaj złapanych rę-, rękę pod pachę, bo tak naprawdę jeżeli ominę jej biodro i położę się na nią, tak jak pokazywałam Wam na początku klatą, to mam już, mam już przejście tutaj, tak? Ech, czy, to, czy ktoś nie zna ze ślizgu?
Wszyscy znają? Białe pasy, gdzie jesteście? Znacie? <laughs> Znacie? Na pewno. Dobra. Słuchajcie, zrobimy sobie na początku, na początku sobie zrobimy